Hejo! Jestem Bananeq. Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Mam nadzieję, że rap Wam się spodobał. Przepraszam, że zostawiłem wyłączone komentarze. No ale no, niechcący. No to lecimy z odcinkiem. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba i lecimy z odcinkiem. No dobra. Bo dzisiaj trochę laguje mi, nie wiem dlaczego. No. O co chodzi? Czemu tak laguje mi? Przepraszam, że będzie ten film pełen lagów. Ogólnie. <clears throat> No ale tak już czasem jest. No dobra, chyba już wiecie, że będę nagrywał mod z teletubisiami. To będzie przegląd modyfikacji jednej. Tak samo jak pierwszy odcinek, bo dawno ich nie było, tych modyfikacji. To wracamy. To bierzemy pierwszy paseczek. No to są różne, rozmaite rzeczy w skrzynce. Jak sami widzicie. Przygotowałem tu skrzynkę jak zawsze. Chyba już widzicie. No dobra. To pierwszą rzeczą, którą chciałbym wam pokazać, to będzie grass block. Czyli taki blok, z którego teletubisie mają, no widzicie, zbudowany taki domek. Dziwny. Chcielibyście mieć taki domek? Bo ja nie wiem. Chyba nie. Wystarczy mi normalny.
O taki jakiś. O taki jakiś. Ups. Ups, no i znowu nagrywam ten film wieczorem, więc wiecie. Jakiś taki domek mają. Dziwny. No i taka jakaś tutaj dziura, do której teletubisie wlatują. Widzicie? No tak wygląda dom teletubisiów. Jeśli nie oglądaliście, to polecam. No to drugą rzeczą to jest taka trąbka. No taka, no widzicie już. Taka teletubisie mówią papa, teletubisie mówią papa. Albo pora na teletubisie. Tinky Winky, Dipsy, Lala, Po! No to kolejną rzeczą jest taka maszyna To be Toast Machine. Jak klikniemy to, zobaczcie, mamy taki To be Toast. Mogę go sobie chyba zjeść, tak. No i kolejna to jest maszyna do tubisiowego kremu, która zajmuje aż 3 bloki. Jak to klikamy, no to pokazuje nam się komunikat, że musimy mieć tubisiową, no wiecie, tą miseczkę, czy tam kubeczek. Nie wiem już, co to było. No to jak będziemy ją mieli, ten kubeczek, Kubeczek. No, kubeczek. Ups. No. No nie bójcie się, bo no, ja go też przygotowałem tutaj. Tu widzicie? Tu be bowl. Tu kubeczek. O, już trochę mniej laguje chyba. Tu są tubisiowe te okna, które mają na chacie. I jeśli ktoś chce, to może mieć takie w domu, tylko musi mieć chyba taki duży dom. Bo te tubisie tu mają całkiem duży nawet. Gdzie one to wszystko mieszczą? Tą windę, tubisiowy telefon. No. A wszystkie ich teledzidziusie, teleniedzidziusie. A nie martwcie się, bo do modyfikacji zostały też te dzidziusie dodane i oczywiście Noo-Noo, czyli ten ich wspaniały odkurzacz. Te rzeczy nic nie robią, te badyle ich na głowie. Po prostu są do ozdoby jakieś w jakichś ramkach, więc możemy to Q wyrzucić. Możemy to wszystko Q wyrzucić do wody. Bo już skończyliśmy linijkę. I no, dobra, no to seczek bierzemy. I tu są takie gadżety tubisiowe. Możemy raz gdzieś tutaj duże. Dipsy Hat, Tinky Winky's Bag. No widzicie. Nie? No i te śliniaczki. Jak jedzą tubisiowy krem. Co? Ale to dobre, 3 do zbroi. No nie wiem, czy takie dobre. No, ale nie najgorsze. O, tam sobie spaceruje Tinky Winky. I to tylko na równinach takie teletubisie i te maszyny się generują. No to pierwszą rzeczą Z tego paseczka jest torba Tinky Winky. Wielka skrzynia. Tinky Winky's Bag. Druga rzecz, czyli Dipsy Hat. Możemy ją założyć na głowę i mamy takie coś. A niestety mamy puste. Widzicie? Takie puste. Puste, puste tu mamy. Puste w głowie. Mamy puste. I nawet fajnie w tym wyglądamy. Jak gentleman Dipsy. Juhu! Jesteśmy gentleman Dipsy. No to możemy tak sobie nosić. Dopóki nie znajdziemy jakiegoś jeszcze takiego. To jest piłka lali. Możemy tak się nią odbijać. Tu można jakoś na przykład przeskoczyć przez jakiś, na przykład tu jest jakieś TNT z płytką naciskową, to możemy to tak zrobić. I umięta pułapka. Możemy też się tym przedostać na przykład tu. Przeskoczyć przez taką dziurę. Jest taki kanion. No nie wiem, czy można to nazwać kanionem. Nie wiem nawet, co to jest taka wejście do jaskini? O nie, zgubiliśmy naszą piłkę. Co teraz? O, dobra. No nie. No. Mamy już piłkę dalej. O, i wracamy do domu. No, znaczy nie do domu, tylko do tego... Do tej skrzynki. No. No, gdzie jest jakiś mega lag jakiś. Dobra, kolejna rzecz. To będzie hulajnoga Po. Możemy tak sobie jeździć i to chyba źle reaguje na wodę, więc no. Ale lagi. Wkładam tę myszkę i przechodzę. No. Co się dzieje?
I możemy tak sobie tym jeździć. Co to? Co to jest? Dobra. To wracamy do skrzynki. No. I kolejny. Mamy hełm. O. Czyli takie coś. A, rozumiem. A, to patrzcie. Jak mamy taką hulajnogę, przenieśmy sobie takie coś. No, co się dzieje? Jak mamy taką hulajnogę, to D. No nie, ale laguje. Ale laguje. Co się dzieje? Ale laguje. No niech się to już odlaguje. O, dobra. Już chyba jest dobrze. Dobra. No to... Czemu tak laguje? Czemu tak laguje? O, o. Okej, no. Czemu tak laguje? Dobra. Już jest dobrze. To jest ten kask, żeby po sobie nie rozbił głów. Raczej nie rozbiła główki. Tak sobie jeździ tą hulajnogą. To chyba nie ma żadnego wpływu na hulajnogę, ale no fajnie nawet. No.
No, dobra. Kolejną rzecz jest bib, czyli taki silniczek. I teletubisie mogą się zrespić z takim śliniaczkiem. Z takim różowym to może się zrespić ten no, Tinky Winky, niebieski Dipsy, żółty Lala, a taki czerwono-pomarańczowy. No to... No czemu tak laguje? Możemy już chyba zakończyć tę linijkę. No i podkładamy to grzecznie do skrzyni. Są też jajka spawnujące różnych postaci z teletubisiów. No ale przecież tak sobie myślicie, może ja nie wiem. Przecież są tylko 4 postacie, najwyżej 5, bo jeszcze Noo-Noo w teletubisiach. A tu jakieś Duglede. O to co oni wyskakują z takim Duglede, jak nie ma takiej postaci. No to oglądajcie do końca, to się dowiecie. No dobra, ściągamy kolejny paseczek i tu już się zaczynają jajka spawnujące. To jest tubisiowa miska. No, ale laguje. No i to nam robi tubisiowy krem. I mamy miseczkę z tubisiowym kremem. Tubi custard. Możemy sobie wypić. I mamy pustą miseczkę. Mamy tutaj też to ciasteczko. Tubisiowy toast. Nigdy go nie widziałem w bajce, ale nie wiem, może coś było. Plus jest tubi tutu. I myślicie sobie, to jest pewnie jakieś nakrycie. No to się zdziwicie, bo to jest nakrycie.
Bo to jest sukienka! Tubisiowa sukienka, której w życiu nie widziałem w bajce. Kolejna rzecz jest na głowę. Czyli... O. I patrzcie. Mamy śmieszne okulary takie. Ła, bo to są okulary Noo-Noo. Możecie <laughs> napisać w komentarzu. Tym razem zostawię komentarze włączone. Co by pomyśleli ludzie, jakbyśmy tak wyszli tak na ulicę, na miasto z takim ubraniem, z takimi oczami, z śliniakiem i z sukienką. Byśmy wołali, chcemy tubisiowy krem. Ej, to jest ten tubisiowy hełm. Czemu? A. To coś tu. A, dobra. Już rozumiem. No i Tinky Winky Spawn Egg. No i widzicie, że jeden się zrespił tutaj ze śliniaczkiem, a drugi bez. Powinien się też zrespić tak z tym. Że się urodzić tak z torebką. Nie wiem, czy jeszcze zbierają jakieś EO. O, urodził się ze spódniczką. O, i ma jeden torebkę, widzicie? Tego miejsca, bo tu się roi od EO-ów. To są Pipsi. Czemu nie mogę ich zespawnować? A, dobra. I tu jeden urodził z czapką. Dwa nawet. Widzicie? Można się urodzić o, ze śliniaczkiem i można się urodzić ze spódniczką. Spamię tym, żeby się urodził jakiś o. I jest ze spódniczką nawet dwa. No i kolejny Teletubbies to oczywiście Lala. On też ma kilka tych. W sensie ci się urodzili na cicho. Jeden ma piłkę. Nawet dwa.
Ten mu daje sukienkę, znaczy spódniczkę. I tutaj czekają na jakiegoś z tym śliniaczkiem. No E, O, E, O, U. No nie. Oni tak śpiewają, te takie E, O. A, dobra, tu jestem ze śliniaczkiem. Nie wiem, czy mnie wtedy słyszeliście, kiedy robiły te E-oły. O to, że one mają różne warianty z czapką, z śliniaczkiem, ze spódniczką. Znaczy nie tylko z czapką. Z spódniczką i ze śliniaczkiem może się też takie coś zdarzyć. Ale mogą też być takie, no patrzcie. Za chwilę się urodzą takie ze specjalnym przedmiotem. A i on ma hełm. On ma hełm. A raczej ona ma hełm. No dobra. O, i on. I ten tutaj ma hulajnogę. Niestety chyba nie może na niej jeździć. Dobra. No to jak my się teraz dostaniemy do tej skrzynki? Oni tak śpiewają, to takie e, o, e, o, e, o. Teraz będą same jajka spawnujące w tym paseczku. I to będzie przedostatni paseczek. Może są te inne postacie, ale pewnie ich nie znacie. Ale nie wiem, ja znam na przykład. Ja znam na przykład Freddy. I wy też możecie znać.
Ale wiem, że też niektórzy z was pewnie nie wiedzą. No, jakiegoś dada mam. No i tu jest oczywiście teledzidziuś. Bo teletubisie mają swoje teledzidziusie. I mają takie coś, że losują jaki który teletubiś ma się dzisiaj nimi zająć. One mają więcej ogólnie kolorów niż 4. I one mówią ogólnie. Może słyszeliście takie a, e, e, o. Jakoś takie ale ciepło. Coś w takim stylu. Może odlećmy trochę od tego. Ale ciepło. I one też się generują naturalnie. I widzicie, one mogą tak sobie mówić. Takie ale. Nie? I kolejny z nich to Ba. One chyba mają zawsze brązowe oczy. Kolejny to Nin. Nin. Ruru. Ruru. I one wszystkie mają brązowe oczy. Mimi jest jeszcze. Ping. Ping. Double B. Ampi Pampi. I oczywiście nie może zabraknąć Noo-Noo, którego oczy mamy brązowe. Pewnie dziwak myśli, o co mu chodzi, że on nie mógł mi wyjąć oczu i założyć, ale no jakoś to zrobiliśmy. Teraz ostatnią, nawet nie linijkę, tylko 4 przedmioty zrobimy teraz, no jak to się nazywa? Green teraz, no z EQ. I tutaj są ostatnie 4 jajka spawnujące. Mają kolory jak teletubisie, ale chyba widzicie już, że chodzi tu. O, może ktoś zna. O. Slendertubisie.
Zombie, które są chyba, różnią się tylko teksturą od zwyczajnych zombie. Jest też zombie lala, który tak dziwnie wygląda. Nie wiem, czy ktoś zna Slendytubbies. Takie coś. No chyba było już na tyle. Teletubisie mówią papa. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Czemu ja się dotyłem do was? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i teletubisie mówią papa!